This is Peter Stursberg reporting for the CBC from Holland.
Z Holandii mówi Peter Stersberg, CBC.
In Apeldoorn, you get some idea of what things must be like in Amsterdam or Rotterdam.
W Apeldoorn można po części odczuć sytuację panującą w Amsterdamie czy Rotterdamie, ponieważ miasto to znajduje się na granicy strefy głodu.
For Apeldoorn is on the fringe of the famine zone. As a matter of fact, it's only a little way through the woods on the outskirts of this town to the Grebbe Line, the first of the Dutch water line, whose flooded farms are one reason for the starvation of the Nazi-held fortress of Holland.
W rzeczywistości tuż za lasem na obrzeżach miasta znajduje się linia Grebbe. Pierwsza wodna linia obronna w Holandii, której zalane gospodarstwa to główna przyczyna klęski głodu w okupowanej przez nazistów holenderskiej fortecy.
I've just visited a home in Apeldoorn, and I must admit that I didn't believe the good Dutch housewife when she showed me her shopping.
Właśnie odwiedziłem dom w Apeldoorn i muszę przyznać, że nie wierzyłem poczciwej holenderskiej gospodyni, gdy ta pokazała mi swoją listę zakupów.
We've got such a reputation for attractive prices in Europe, so much so that we've come to take barter as a matter of course.
Przyzwyczailiśmy się do atrakcyjnych cen w Europie do tego stopnia, że tanie masło bierzemy za pewnik. Ale kwoty, które zapisała mi gospodyni, są niedorzeczne.
But the figures which she jotted down for me were really, well, ridiculous. 10 guilders for bread.
Aż 10 guldenów za chleb, czyli ponad 4 dolary za bochenek.
10 guilders, more than $4 for a single loaf. But the woman nodded her head vigorously.
Kobieta żarliwie potakiwała.
She was obviously sincere, and when I checked her figures with the burgomaster, I'm here Corless van Oorthout, I found them to be absolutely correct.
Ewidentnie była ze mną szczera, a gdy spytałem o te wyliczenia burmistrza Quarlesa von Uforda, potwierdził, że są jak najbardziej prawdziwe, a wręcz dodał, że to i tak jedne z niższych cen.
In fact, the burgomaster said that they were, if anything, On the low side. The burgomaster's assistant, who had just escaped from Nazi-held Holland, said that the same article in Amsterdam cost twice as So here is the list.
Jego asystent, który dopiero co uciekł z okupowanej przez nazistów części Holandii, powiedział, że w Amsterdamie te same produkty kosztują dwa razy więcej. Tak oto brzmi lista.
Sugar, 60 guilders a kilo.
Cukier 60 guldenów za kilogram, to około 30 dolarów za kilo.
That's roughly $50 a pound. Coffee, if you can get it at all, coffee, $85 a pound.
Kawa, jeśli w ogóle uda się ją dostać, ponad 185 dolarów za kilo.
Homegrown tobacco, and it's really bad, 60 guilders an ounce.
Tytoń z domowej uprawy kiepskiej jakości 60 guldenów za uncję, to 30 dolarów za uncję.
$30 an ounce. Pipeful would be pretty expensive at that price and not very pleasant to smoke.
Jedno napełnienie fajki byłoby więc bardzo drogie i niewarte swej ceny.
Matches, 1.5 guilders, more than 75 cents for a 2-cent box.
Zapałki 1,5 guldena to ponad 75 centów za nasze dwucentowe pudełko.
Coal is sold in 75-kilo sacks.
Węgiel można kupić w 75-kilogramowym worku, za który zapłacimy 100 guldenów, co daje 600 dolarów za tonę, sprawiając, że rzeczywiście węgiel to tutaj czarne złoto.
One of these sacks costs 100 guilders, which works out at about $600 a ton, making coal really black gold. Of course, all these prices mean that there isn't really very much to buy in Holland.
Te ceny oznaczają, że oczywiście niewiele można kupić w Holandii. Co więcej, według burmistrza Apeldoorn van Uforda, dostanie jakichkolwiek ubrań czy butów bez względu na cenę graniczy z cudem.
In fact, according to the burgomaster, Van Ufford, it's impossible to get any clothes or shoes for any